Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Magdalena Tomaszewska, witam serdecznie. Tegoroczna zima była dla nas dość łaskawa. Po kilku tygodniach mrozów na przełomie stycznia i lutego i niewielkich opadach śniegu obecnie możemy cieszyć się pogodą typowo przedwiosenną.
Tegoroczna zima w zakresie utrzymania dróg na terenie gminy Zbąszynek była jedną z łagodniejszych zim. Przekłada się to również na koszty, które gmina musiała z tego tytułu ponieść. Te koszty w tym roku są szacowane na około sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Okres zimy i przedwiośnia to czas, kiedy ogrzewamy nasze domy. Nie wszyscy jednak mamy świadomość, jak ważne dla naszego zdrowia jest, aby używany do tego celu opał spełniał ogólnie przyjęte normy. Niestety bardzo często palimy czym się da. Odpady w warunkach domowych spalane są w niskich temperaturach. Powoduje to wydzielanie się mnóstwa zanieczyszczeń, w dymie z kominów możemy znaleźć całą tablicę Mendelejewa. Szczególnie niebezpieczne dla zdrowia jest spalanie odpadów z tworzyw sztucznych, na przykład butelek typu P E T, worków foliowych, odpadów z gumy czy lakierowanych materiałów. W wyniku spalania tego typu odpadów emitowane są rakotwórcze dioksyny, których toksyczny wpływ na zdrowie może objawić się dopiero po kilkudziesięciu latach, na przykład w postaci chorób nowotworowych. Poza tym spalanie wilgotnych odpadów grozi zatkaniem przez mokrą sadzę przewodów kominowych. Skutkiem tego jest cofanie się tlenku węgla i może dojść do zatrucia. Problem jest bardzo poważny, bo jak wynika z raportu Komisji Europejskiej, co roku na choroby wywoływane złym stanem powietrza umiera dwadzieścia osiem tysięcy Polaków. Szanujmy zatem nasze środowisko i nasze zdrowie.
Chciałem przypomnieć, że w warunkach domowych nie należy spalać żadnych odpadów, gdyż nasze instalacje przydomowe nie są przygotowane do spalania takich odpadów. Jest temperatura powstająca w paleniskach jest zbyt niska i to powoduje wytwarzanie szkodliwych związków jeszcze ze zdwojoną siłą. Poza tym połączenie z tlenkiem węgla może powodować przy nieszczelnych instalacjach, przy nieszczelnych kominach, pęknięciach zagrożenie dla samego, dla samych mieszkańców. A poza tym musimy pamiętać o tym, że grożą nam z tego tytułu różne sankcje karne z ustawy o ochronie środowiska, z ustawy o odpadach, od grzywny poczynając na karze aresztu włącznie w bardzo drastycznych przypadkach. Chodzi tutaj głównie o zakłady pracy. Poza tym po zmianie przepisów można też przeprowadzić na terenie posesji i zakładów pracy kontrolę spalania tego, co spalamy w naszych piecach i na podstawie tego można zostać ukaranym.
Na terenie Zbąszynka nastąpiło znaczne pogorszenie bezpieczeństwa ruchu drogowego. Na wielu ulicach stojące samochody osobowe utrudniają zarówno bezpieczną jazdę, jak i uniemożliwiają prowadzenie na przykład akcji zima czy utrzymanie czystości. Parkujące samochody utrudniają również straży pożarnej i karetce pogotowia podjęcie szybkiej i bezpiecznej akcji ratunkowej. Ponadto na wielu ulicach obecnie obowiązujące oznakowanie pionowe nie gwarantuje należytego bezpieczeństwa w ruchu drogowym i pieszym. Dlatego konieczne jest wprowadzanie takich zmian, które wpłyną na poprawę bezpieczeństwa. Zarządzeniem burmistrza Zbąszynka powołany został zespół, który opracował propozycje zmian. Na sesji Rady w dniu dwudziestego trzeciego lutego radni pozytywnie zaopiniowali przedstawione propozycje. Wprowadzanie w życie nowej organizacji ruchu rozłożone będzie w czasie. Najszybciej wprowadzone będą zmiany tam, gdzie chodzi tylko o wymianę bądź wprowadzanie nowych znaków. Pozostałe, jak na przykład budowa zatoczek parkingowych, uzależnione będą od posiadanej dokumentacji i środków finansowych w budżecie gminy. Najważniejsze zmiany dotyczyć będą wprowadzenia zakazu postoju na takich ulicach jak Bolesława Chrobrego, Kościelna, Kilińskiego, Szeroka, częściowo Długa, przebudowy ulicy Krótkiej zgodnie z opracowaną koncepcją, to jest budowy ciągu pieszego pomiędzy dwoma jezdniami jednokierunkowymi. Ciąg pieszy będzie wyniesiony na ulicy Długiej na wprost wejścia do kościoła. Ustawienia znaków ograniczających prędkość na ulicy Wojska Polskiego na odcinku od ulicy Poznańskiej do Warszawskiej. Budowy zatoczek postojowych wzdłuż ulic Wojska Polskiego i Długiej. Całość organizacji wymaga opracowania i przygotowania dokumentacji zgodnej z zasadami ruchu przez specjalistyczną firmę. Zakładamy, że dokumentacja gotowa będzie w drugiej połowie dwa tysiące dwunastego roku. Tradycyjnie już w ostatnią sobotę karnawału w Domu Kultury w Zbąszynku odbył się czternasty bal regionu Kozła. W balu udział wzięli między innymi starosta regionu Kozła burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski, przewodniczący Rady Miejskiej Jan Mazur, radny Sejmiku Wojewódzkiego Edward Fetko, przewodniczący Rady Powiatu Alojzy Jokiel, dyrektor Biura Regionu Kozła Szczepan Sobczak, przedstawiciele władz gmin zrzeszonych w regionie Kozła oraz zaproszeni goście. Bal rozpoczął się od części oficjalnej, podczas której wręczono nagrody regionu Kozła, przyznane przez kapitułę dla następujących laureatów. W kategorii zwykłej indywidualnej Agnieszce Białowąs z Trzciela, w kategorii zwykłej zespołowej zespołowi Dąbrowszczanka z Dąbrówki Wielkopolskiej, w kategorii honorowej dla osób spoza regionu Edwardowi Fetko, w kategorii wyróżnienie dla najlepszej firmy z regionu Kozła spółce S P Telex ze Zbąszynia. Po części oficjalnej rozpoczął się bal. Tradycyjną formułę balu zmieniono w dyskotekę dorosłego człowieka prowadzoną przez wodzirejów przy udziale tancerek i D J-a. Uczestnicy dyskoteki odbyli muzyczno-taneczną podróż po największych przebojach od lat siedemdziesiątych po współczesne.
Wokaliści wcielali się w postacie artystów z całego świata. Przeprowadzono wiele zabaw integracyjnych oraz zabawne konkursy. W sobotę dwudziestego piątego lutego na sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej w Kosieczynie odbył się ostatni turniej piątej edycji Mistrzostw Gminy o Puchar Burmistrza Zbąszynka w tenisie stołowym. Organizatorami zawodów byli Oksir Zbąszynek, Rady Sołeckie Wsi Kosieczyn, Kręcko i Dąbrówka Wielkopolska. Patronat medialny sprawowały T V Sport Info Zbąszynek oraz Z T V I Zbąszynek. W turnieju mogli wziąć udział wyłącznie mieszkańcy gminy Zbąszynek. Zawody rozgrywane były w cyklu Grand Prix z finałem dwudziestego piątego lutego w Kosieczynie. Suma uzyskanych punktów we wszystkich turniejach włącznie z finałem zdecydowała o końcowej klasyfikacji generalnej. Po pięciu turniejach najlepszym zawodnikiem na terenie gminy Zbąszynek okazał się po raz piąty z rzędu Henryk Zduński. Drugie miejsce zajął Zdzisław Krakowian z Kręcka, trzecie Krzysztof Mikołajczak z Kosieczyna, czwarte Przemysław Mania z Kosieczyna, a piąte Tomasz Gruchała ze Zbąszynka. Pierwsza piątka otrzymała z rąk burmistrza Wiesława Czeczerskiego puchary i dyplomy. Ogółem w zawodach udział wzięło ponad dwudziestu zawodników. Szczegóły dotyczące punktacji i przebiegu zawodów znajdują się na stronie internetowej w w w kropka zbaszynek kropka p l w zakładce Kultura i Sport. Na zakończenie piątej edycji mistrz Henryk Zduński w imieniu uczestników turnieju wręczył pamiątkowe statuetki burmistrzowi Zbąszynka Wiesławowi Czeczerskiemu za przychylność i tworzenie dobrego klimatu w rozwoju tenisa stołowego oraz kierownikowi Oksir Marcinowi Mincie za osobiste zaangażowanie w organizację turniejów. Kolejna, szósta edycja rozpocznie się w październiku bieżącego roku. Zapraszamy. Informację z przebiegu prac Rady Miejskiej w miesiącu lutym przedstawi przewodniczący Rady Jan Mazur.
Dzień dobry Państwu. Witam w miesiącu lutym. W tymże miesiącu Rada Miejska odbyła wspólne posiedzenie komisji w dniu piętnastego lutego, na którym całość materiałów została skierowana pod obrady sesji. Natomiast w dniu dwudziestego trzeciego odbyła się sesja szesnasta, zwyczajna sesja Rady Miejskiej, gdzie pozwolę sobie Państwu przedstawić porządek. Informacje z, z okresu międzysesyjnego złożył przewodniczący Rady już tradycyjnie i burmistrz Zbąszynka. Potem kolejnym punktem była informacja w temacie dotyczącym Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji, wszystkich wydarzeń sportowych i kulturalnych w roku dwa tysiące dwunastym. Tutaj Rada Miejska w sposób szczególny Zaakcentowała tą postawę całego zespołu pod kierownictwem pana Marcina Mintę. dwudziestego siódmego stycznia była druga gala sportu, gdzie tenże zespół świętował drugą rocznicę T V Sport Info. W dniu dzisiejszym w imieniu Rady i pana burmistrza przekazaliśmy tabliczkę okolicznościową, która jest również formą podziękowania wszystkim, którzy pracują na rzecz promocji tejże gminy, jak również tej jednostki organizacyjnej. Jest to, pozwolę sobie jeszcze raz wspomnieć, zespół podstawowy to pan Marcin Minta, pan Bartek Pawłowski i pani Malwina Mazurek. Współpracują z tymże zespołem pani Zuzanna Buczna, pani Ewa Sikorska, pani Malwina Kubicka oraz pan Bogdan Drzewiecki. Kolejnym punktem obrad sesji był temat dotyczący zmian organizacyjnych Ośrodka Kultury, Sportu, Rekreacji. Przyjęcie nowych koncepcji jest również wykładnią i przyzwoleniem dla organu wykonawczego, jakim jest burmistrz, dotyczących zmian. Drodzy Państwo, w miesiącu marcu zostanie rozpoczęta już szczegółowa debata dotycząca podziału jednej jednostki, a utworzenie dwóch, a zatem będzie to Ośrodek Kultury i również Ośrodek Sportu i Rekreacji. Kolejnym punktem był temat dotyczący zmian organizacyjnych w zespole szkół technicznych w Zbąszynku. Dotyczą przede wszystkim sfery kształcenia i internatu. Myślę, że z szczegółami zostaniecie Państwo w stosownym momencie zapoznani przez organ wykonawczy, jakim jest burmistrz. Dodam tylko tyle, że koncepcja została zaakceptowana przez zespół opiniujący. Przewodniczył temu zespołowi sekretarz pan Jan Makarewicz. Kolejnym punktem dzisiejszych obrad była, było przyjęcie informacji dotyczącej funkcjonowania Samorządowego Zakładu Usług Komunalnych. Informacja ta została szeroko przedstawiona na Komisji Wspólnej przez kierownika szuku pana Piotra Mazura, jak również główną księgową panią Joannę Napierała w temacie dotyczącym przede wszystkim finansów. Drodzy Państwo, tradycyjnie już w punkcie kolejnym było podjęcie uchwał. Było tym razem sześć uchwał. Przede wszystkim w tych tematach, które na co dzień są analizowane przez Radę i organ wykonawczy, to jest rozwiązanie koncepcyjne obwodnica Kosieczyna i Chlastawy, potem, o którym wspomniałem, zmiany organizacyjne zespołu szkół technicznych, dwie skargi, które były złożone przez naszego mieszkańca. Drodzy Państwo, również Rada Miejska w dniu dzisiejszym przyjęła opinię. Opinia ta dotyczy zmian organizacyjnych w ruchu miasta Zbąszynek. W tym temacie również działał zespół pod przewodnictwem sekretarza pana Jana Makarewicza.
Dotyczy to oczywiście spraw związanych z uporządkowaniem i postojów i tak dalej. Wszystko to, co dotyczy w całości ruchu na terenie naszego miasta. Mam świadomość, że niektóre decyzje będą trudne, ale myślę, że mają na celu przede wszystkim poprawę bezpieczeństwa dojazdu do posesji karetek służby zdrowia, jak również straży pożarnej. Ma to na celu również uporządkowanie dostępu tychże dróg do służb porządkowych i tak dalej. Myślę, że Państwo zrozumiecie podjętą tutaj decyzję i przyjmiecie Państwo ją z szacunkiem. I na tym obrady sesji zostały zakończone. Ja dziękuję Państwu serdecznie za ten okres miesiąca lutego, za współpracę, za spotkania z Państwem i zapraszam na obrady sesji do współpracy z Radą Miejską w miesiącu marcu. Dziękuję Państwu serdecznie i życzę, aby jak najszybciej wiosna zawitała w Państwa serca. Dziękuję bardzo.
Podsumowanie najważniejszych wydarzeń w miesiącu lutym przedstawi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Dzień dobry Państwu. Kolejny miesiąc, czyli luty, mamy już za sobą dwa tysiące dwunastego roku. Ten czas tak szybko leci. Rozpocznę od tego, że w miesiącu lutym mieliśmy troszkę zimy, czy przesmak zimy, praktycznie kończący się tylko i wyłącznie bardzo niską temperaturą, porządnymi mrozami, natomiast samego śniegu za wiele nie było. I tu jak gdyby podsumowując tą akcję zima, to chciałbym dodać, że tym oto sposobem troszkę pieniędzy z tej akcji zima zostało. Nie musieliśmy aż tak dużo wydatkować, jak chociażby przez ostatnie dwa lata. Powoduje to to, że będzie można te pieniądze przeznaczyć na te działania naprawcze, remontowe na naszych drogach, chodnikach, ścieżkach rowerowych. Kolejnym tematem, który chciałbym poruszyć, to jest sprawa spalania śmieci w naszych kotłowniach przydomowych. Zgodnie z nową ustawą, do której realizacji się przygotowujemy, a zaczęliśmy od punktu umożliwiającego nam, to znaczy w imieniu burmistrza strażnikowi przy wsparciu policji, kontroli kotłowni naszych mieszkańców, tych, gdzie są podejrzenia, czy pojawiają się podejrzenia spalania śmieci, elementów szkodliwych typu tam plastiki, guma i tak dalej. I tu chcę Państwu powiedzieć, że dosyć zdecydowanie, rygorystycznie będziemy tego przestrzegali. Wszelkie sygnały palenia w kotłowniach niedozwolonymi materiałami będą sprawdzane i ewentualnie przy nieprzestrzeganiu dalszym będą nakładane kary finansowe. Czeka nas również dosyć spora rewolucja, jeżeli chodzi o oznakowanie naszych ulic. Od szeregu lat praktycznie postulowane sprawy postoju na ulicy Kilińskiego, blokowania tej ulicy przez samochody, ulicy Szerokiej spowodowało, że zajęliśmy się tematem reorganizacji ruchu, wprowadzeniu zakazu postoju i tym oto sposobem w najbliższym czasie zostaną takie zakazy wprowadzone, chociażby na ulicy Kilińskiego. Dlatego też musimy się do nowych tych rozwiązań przyzwyczaić, no i przede wszystkim sprawdzić, czy to będzie lepiej niż jest obecnie. No i na zakończenie dwie takie sprawy, dwa tematy związane też z rozrywką, kulturą, a mianowicie w miesiącu lutym odbył się kolejny już bal regionu Kozła, znaczy czternasty, na którym bawili się przedstawiciele sześciu gmin tworzących czy będących w składzie Stowarzyszenia Gmin Regionu Kozła, tworzących ten region Kozła. Była to wyśmienita przednia zabawa. Chcę też dodać, że od przyszłego roku będzie to bal typowo takim otwartym balem, czyli wszyscy chętni mieszkańcy będą mogli w nim wziąć udział i się bawić. I już dzisiaj, mimo że chociaż ten czas tak szybko leci, zapraszam za rok właśnie w miesiącu lutym. Zawsze jest to ostatni weekend karnawału na właśnie kolejny piętnasty jubileuszowy bal regionu Kozła. Powtórzę jeszcze raz, wszyscy chętni mogą w nim wziąć udział i się bawić. No i druga z tych właśnie imprez takich, to zakończyła się już piąta edycja turnieju tenisa stołowego Puchar Burmistrza. Po raz piąty niepokonanym został pan Henryk Zduński, któremu, któremu z tego, z tego miejsca mu gratuluję. No ale cieszy fakt, że coraz więcej uczestników w tym turnieju. W tym roku dziewiętnastu zawodników brało udział i myślę, że to jest fajna zabawa, a sport jak najbardziej polecany. I zgodnie z zasadą, że w zdrowym ciele zdrowy duch, zachęcam wszystkich Państwa do korzystania również z usług yy, tych takich sportowych organizowanych przez OKSIR z naszych obiektów, czy to Orlika, czy tych obiektów na stadionie imieniem Bogdana Niemca. Zachęcam do ruchu, szczególnie że słońce coraz wyżej, wiosna no, w szybkim tempie, szybkim krokiem się zbliża, a więc troszkę się ruszajmy. No i myślę, że tego wszystkiego najlepszego na kolejny miesiąc, na miesiąc marzec. Niech nam się tu spokojnie żyje w tym naszym, na naszym terenie.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Za uwagę dziękuję. Magdalena Tomaszewska.